Kryta pływalnia Perła w Nowinach obchodziła w październiku osiemnastolecie działalności. Mimo upływu lat basen nadal jest architektoniczną perełką regionu świętokrzyskiego i odróżnia się od przybywającej z roku na rok konkurencji. Oprócz oferty dla dzieci i młodzieży oraz dorosłych, pływalnia proponuje atrakcyjne zajęcia usprawniające dla seniorów. W dwa tysiące jedenastym roku zakończyły się prace modernizacyjne pływalni. Potencjał rekreacyjny basenu wzbogaciło między innymi jacuzzi. Z okazji osiemnastych urodzin goście basenu mogli przez tydzień korzystać z dmuchanego toru przeszkód aquatrack, który cieszył się ogromnym powodzeniem. Basen znany jest z krętej rury zjazdowej o długości dziewięćdziesięciu trzech metrów. Ponieważ z założenia nie jest głęboki, w najgłębszym miejscu poziom wody wynosi jeden i sześć dziesiątych metra, jest on jednym z najbezpieczniejszych obiektów. Bezpieczeństwo gwarantuje również doświadczona kadra ratownicza, czuwająca nad zdrowiem i życiem wszystkich kąpiących. W ciągu osiemnastu lat kryta pływalnia Perła wywarła ogromny wpływ na zdrowie i kondycję młodych mieszkańców gminy Sitkówka Nowiny, którzy na bieżąco zaliczali naukę pływania. Na basenie odbywają się każdego roku zawody pływackie, turniej w szachach wodnych, a nawet wybory Miss Nowin. Z okazji urodzin życzymy Perle przede wszystkim rosnącej rzeszy zadowolonych klientów.